Szanowni Państwo, stoimy dzisiaj przed ogromnym wyzwaniem dla polskiej gospodarki, które jest jednocześnie szansą dla naszych rodzimych produktów i usług. Polskie dobra są od lat doceniane nie tylko w kraju, ale właściwie na całym świecie. Chcemy jeszcze bardziej wyeksponować ich potencjał. Dzisiaj marka Made in Poland będzie kojarzyć się również z innowacjami i nowoczesnymi rozwiązaniami technologicznymi. Wysoki poziom edukacji w Polsce daje możliwość wprowadzenia na rynek wyjątkowych technologii, bo to właśnie nauka stanowi fundament gospodarki całego świata. Zależy nam na upowszechnieniu znaku Made in Poland nie tylko w Polsce, ale szczególnie za granicą. Wychodząc z wydarzeniem na zewnątrz, chcemy wzmocnić promocję polskich produktów i polskiej przedsiębiorczości. Dlatego właśnie postanowiłem zaprosić Państwa na kolejną edycję Kongresu Made in Poland, wydarzenia, które odwiedza stolice europejskich krajów, gdzie polskie usługi i polskie produkty zdobyły uznanie. I jako ambasador Rzeczpospolitej Polskiej w Niemczech cieszę się, że właśnie rozpoczynamy od największego partnera handlowego Polski, od Republiki Federalnej Niemiec. Kongres połączy tradycję z nowoczesnością, odbędzie się stacjonarnie w jednej z najbardziej prestiżowych lokalizacji w Berlinie. Jednocześnie zostanie transmitowany cyfrowo, aby dotrzeć do jak największej liczby odbiorców. Serdecznie zapraszam do zaangażowania się w Kongres Made in Poland. Niech nastanie moda na to, co polskie. Gorąco pozdrawiam.